Nie marudź, Eskel, wbijamy się fa, fa, fała, fa, a.
Fazałaszki.
No dobra, ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się? Nikomu.
Masz talię osy.
A ty jesteś osioł. No dalej, bo mnie pije.
Dobra. Ja gadam, a wy coś róbcie z kryształami. Kedmil blede do in, hokus pokus, sare mary arce blatana.
Co? Kto to?
Bardzo przepraszam, pomyłka.
Straż!
Ekscelencji papieru trzeba?
Nie, baranie, loża! Loża mnie dopadła!
Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już! Rejzy na nabrzeżne wsie to jedno, a regularna wojna z cesarstwem to inna para ciżem.
Patrzcie ją, jaka wyszczekana. Idź, wiedźmo, mieszać w kotle i przecinać czyraki. Nie gadaj o rzeczach, o których nie masz pojęcia.
Wiesz co, Lugos? Wyszło właśnie, że ja też mam gdzieś święte prawa gościnności.
No nareszcie! Wreszcie coś się zaczyna dziać, a już myślałem, że się pożygam z nudów. Chodź tu, przybłędo, pokaż, z jakiej gliny jesteś ulepiony. Odsunąć ławy! Będą się po mordach okładać!
Masz dość?
Aleś mnie sponiewierał. Jeszcze mam ciemno przed ślepiami, a sala kiwa się jak dziurawa łajba.
My jesteśmy kwita, a teraz przeproś panią.
Nie miej do mnie żalu, pani. Uważam, że czarodziejki są potrzebne. I to bardzo.
Zapomnijmy o tym.
I to lubię. Mordobicie męska rzecz. Dawaj łapę, Wiedźminie, niech ją uściskam. Jest tego warta.
Tak, przyszedłem walczyć z mistrzem. Ale ha, on jest pijany.
Mistrz używa alkoholu, żeby przełamać nieśmiałość. To bardzo delikatny człowiek. Na trzeźwo nie mógłby nikogo uderzyć.
Bić się raz trzeźwo, to jak tańczysz bez muzyki.
Na pewno dasz radę walczyć? Jesteś kompletnie pijany.
Moja sprawa. No co kłapiesz po próżnicy? Mnie tu wódka stygnie, bijesz się czy nie?
Tak, wyzywam się.
Zaraz, zaraz. Ja mam swoje zasady. Nie żygam tam, gdzie jem i nie biję się z tymi, co nie chlają.
Czyli co?
Czyli pijesz, bracie, albo wypierdalasz.
Widzę, że masz tu wielu przyjaciół. I wszyscy wydają się zachwyceni twoimi obrazami.
No, jak się ma tyle pieniędzy, co ja, to przyjaciele lgną do ciebie jak pszczoły do miodu, wychwalając pod niebiosa wszystko, co robisz. Nie twierdzę, że wszyscy ci ludzie to kłamliwi pochlebcy, ale no, niestety pewnie większość.
Nie rozumiem. To czemu w ogóle się z nimi zadajesz?
Jestem przedsiębiorcą i muszę przedkładać interesy ponad osobiste odczucia i animozje. Poza tym
Poza tym?
czasem wystawiam jakiś całkiem nieudany obraz tylko po to, żeby posłuchać, jak ludzie wychodzą z siebie, żeby znaleźć odpowiednie słowa w superlatywach opisujące bohomazy. Oczywiście, im bardziej komuś zależy, by mi się przypodobać, tym bardziej chwali moje arcydzieła. Ubaw popachę, mówię ci.
Lubicie zagadki? No to zagrajmy o tego człowieka. Jeśli wygram, zabieram go ze sobą. Jeśli przegram, skakuję do gara.
To dobre. <laughs> Bardzo dobre. Nie bulgota. Pierwsza zagadka. Dużo je i dużo pije. Jest duży, chodzi i bije.
Troll, rzecz jasna.
Mm, troll. Dobrze. Niech zada swoją zagadkę.
Jestem lekki jak piórko, ale nawet troll nie wstrzyma mnie długo.
I, mm, i, mm, mm, e, e, siku? Zagadka za trudna. Człowiek oszukał.
Wygrałem uczciwie.
Mm, głupie zagadki. Piórko troll trzyma, nie siku.
Możesz iść.
Tak. Dam sobie radę.
No, teraz lepiej. Chodźmy stąd.